Fachowców jest wielu, ale nie każdy poradzi sobie z usterką. Kiedy w ruch idą farby, młoty i wiertła, warto uważać na to, aby mały remont nie zamienił się w wielką katastrofę.
Witam, witam.
Witam, witam. A co będę robił?
Co będę robił? Dzisiaj będziemy oceniać remont Tigera, a bardziej łamanie przepisów BHP.
Mam farbę, będę malował, widzowie fajnie. No trzeba iść do przodu, co? Trzeba zapierdalać, jak się mówi. Wiadomo, że to będzie na widzowie fajnie na dwa razy, bo obawy.
Co on tego ma na plecach?
Wyszło jak wyszło. A dzisiaj się weźmiemy za malowanie łazienki, jak widzicie, tego typu. Mówię, pomalujemy, a pomalujemy oto tą farbą tego typu właśnie. Zaraz wyciągnę pistolet. Widzicie, jest tutaj tego typu. Zagruntujemy tego typu. Dobra. Grunt.
Grunt to mieć grunt.
I zakładamy maszynę. Gruntujemy. Zagruntujemy sobie. Jest zagruntowane.
Nie no, ściana gorzej zalana niż kobra.
Zawsze jebie.
Jak to na melinie.
Będzie git majorny. Tego typu.
Jak widzimy, Tiger nawet nie oszczędził kafelków.
Teraz będziemy tu. Zobaczymy z farby.
Ale Tiger chyba oszczędzi ten kontakt. Myliłem się.
Mówię, się pyli kurwa jak chuj. A się pyli jak chuj. A, jest kurwa. Brać. Widzicie? Tak się robi hip-hop, widzowie fajnie. Widać efekty? Są efekty? Są kurwa. Teraz będziemy drugą stronę.
Jak wygląda? Zajebiście, k***a. Ładnie, kurwa? Widzicie? Ładnie, co? I jest już jakby to wszystko pięknie. Zajebiście, kurwa, co? Co i fani?
Jak widzę, Tiger tych kafelków też nie oszczędził.
Pomalowane, kurwa. Cud miód, odświeżono. Łazienka. Widzicie, widzowie fani? Tego typu widać efekty.
Nie no, farba na ścianie się czuje wyśmienicie.
Widzicie? Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Zobaczę, czy już jest suche, bo no, jak widzicie. O. To jest tutaj poszło. Dobra, to zejdziemy na dół. Widzowie fani. Idziemy do piwnicy.
Smakowała wczoraj pizza za moje pieniądze podgrzewana w piekarniku na oleju? Będę u ciebie za 10 minut u sztatku, zostaw mój bojler w moim mieszkaniu, bo ci konto usun.
A pierdolnie człowiek, kurwa, który tego. Dzięki za trójkę, pacanie.
Michał Kobrzycy grubej wpychał, Menelu i oszuście, Maria Czapelka na cmentarzu, to już się rządzisz na górze? A kłamałeś, że żyje oszuście. Córkę też straciłeś, dwie lewe rączki macie razem z tym nierobem brzydką kobrą.
Dzięki za trójkę.
Nie udawaj, że coś robisz, nieudaczniku.
Dzięki za trójkę. O Jezus, ale się zestrałeś. Idź wytrzyj dupę. <laughs> Ale nie uderzyłeś bólem sedna. Chujowe te donaty wysyłacie. Ale dzięki za trójkę.
Ty zawsze płaczesz, że kiepski donate, jak prawda cię zaboli, czapelka na cmentarzu. Córki nie macie, tacy z was rodzice, a ty chudy jesteś jak menel spod żabki.
Bardzo słaby masz donate, chłopie.
Kobra dobiega pierwsza do lodówki i cię obiada?
O Jezus, ale się zestrałeś, o kurwa.
Bo ona gruba jazz.
Ja pierdolę, popłakać się? Chujowy donate ci powiem, bardzo chujowy. Mogę się postarać, chociaż kurwa mam mięśnie, człowieku. Wysłać na klatę, kurwa.
Ty masz mięśnie? Chyba na jajkach, chudy menelu. Widać, że kasa się skończyła, nie możesz wpierdalać pizzy, kobra wyjada z lodówki, bo ty je jak świnia, a dla ciebie nie starcza na jedzenie.
O Jezus, co jeszcze powymyślić bajeczkę? Co jeszcze bajeczkę?
Trzeba było odkładać łajzo.
Chłopie, zazdrościsz mi klatę? Bo chociaż lepiej się czuję, jak jestem chudy. <laughs> Haha, tego typu, co? Powiedz to w pysk, na żywo, w realu, a nie jak ciota na donate. Chujowy, znowu trzeci donate? Chujowy! Staraj się, kurwa! Chłopie! Jesteś pizda? Bo jesteś pizdą, widzę. <laughs> A popatrz na siebie! Może ty masz jakieś zejście psychiczne. Co, Michale, nie wysyłać donata? Obsrałeś się jak ciota? Już spuściłem wodę. Wstyd! Nie będę malowałem, wiem. Ale dobra. Jakbym wiedział. Ale to wiecie, tu i tak. No do tego to trochę. Cóż, coś zrobię. A dzisiaj zaczniemy sobie coś robić. Jak widzicie, będziemy malować schody. Tego typu po prostu. Oto takie cudo. A widzicie, widzowie fani, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie fani.
A widzicie, widzowie.
Nowy pędzel, łobabek tego typu. Zobacz jaki kolor.
No właśnie chciałem zobaczyć. O, ty, patrz, ale trochę...
Ale nie chcę.
Ej, ty, teraz trochę lepiej się zrobiło.
Bo to jest jasny oczy.
Ty. Ej, śliczny.
No. Wiecie. No, jak widzicie.
Wykończenie przy narożnikach jest top notch, widzę.
No, widzicie. No dobra, widzimy się widzowie i fani wieczorkiem, a ja tu muszę ogarnąć. Zaraz będziemy sobie tu wszystko robić. I jest tutaj. I do dzieła, kurwa. Nie ma co się pierdolić. <laughs> Znowu mam bekę. Wykopki z TIGER BONZO. <laughs> Wykopki z TIGER BONZO obsrali dupę. Wykopki z TIGER BONZO.
Bardzo równomiernie pomalowane ściany.
Te wykopki z TIGER BONZO umie się. Pistoletem się szybko maluje. Opitolić tego nie. Ja to widzowie pani ja nie znam. AFT. Co to jest? To jest gówno jakieś, które wykopki z TIGER BONZO się tak trzymają, bo się pytaliście nieraz, co to znaczy AFT? Ojeju, AFT to bossem jest. <laughs> O ja pierdolę. Te downy, chore osoby psychiczne, wykopy z bonzo. To wymyślili, bo myślę, że są bossami tego, o Jezu. Tego zesrałem się. Tego typu. Powykręceni. Widziałem ich po 30, po 40, 50 lat, takie wykręty jak cioty. Jak widzicie, to jest ten kolor.
No ładna podłoga się zrobiła różowa. Nawet laptop, tablet.
A nie, to była farba.
Idę, nie ma mnie tu.
Ale to od razu jak już pomaluję, to będzie od
Nie no, zajebisty efekt ombre.
Ni cholery, na dół, na dół ten kolor.
Nie.
Na dół!
Tak to wygląda. Widzicie? Jak widzicie, to ten sufit i dlatego tego sufitu nie ruszyłem. No wiecie, to...
No.
Wiecie, widzowie fajnie. Chodzi o to, żeby było tu czysto.
No.
Żeby było, widzowie, ja tylko odświeżam, żeby było ładnie.
Tak sobie wyobrażam Tigera na strzelnicy.
Powiem wam, że wykopki z tego baza zawsze będą mówili nie, bo to są frajerzy. Dla nich to jest złe. Dla nich to jest, wiecie co jest dobre, jak tego jest najebane. Ale jak tego nie pije i stara się, to dla nich to jest kurwa złe już.
Jest today.
Już to jest złe, już zły Tiger, bo nie pije. Robi wykopki z tego bonzo, cioty uliczne, które nie mają pieniędzy.
Mając 160 cm wzrostu mówisz o nas w sposób negatywny, a co ty osiągnąłeś, pochwal się sześciu widzów?
A sutki ci stanęło? Brawo. Powykręceni śmiech po pasie.
Coś ty zrobił z tym sufitem MENELU, cały UY.
Co, sutki ci stanęło? Brawo!
O Jezu, dobrze, dobrze, czekam, czekam, niecierpliwie.
Na ciebie.
Brawa! Sutki ci stanęły, frajerze. Cienko dupa tego typu. Kurwa. Ale to.
Jak widać, Tiger pomalował na drzwi na czerwono.
U panie, a kto panu tak sił? Gościu cały sufit ui, z meliny melajn robisz.
O Jezus, i no i to, no i to.
Tygrysku, ty nic nie umiesz, wszystko musisz zepsuć.
O Jezus.
Ale mam z ciebie bet. Buchacha, i ogół tą dupę, bo włosy aż na
O Jezus, no i co wykopki? Brawo. Brawo, brawo dla małpki, która wystawiła do mecyka.
XD, co za debil.
O cholera ja.
Oh my god.
Dobra, teraz będzie.
drzwi POMALOWAŁES, wiesz o tym?
Co? Co?
Nie wiem.
Drzwi nie będą różowe. Jak już tutaj no różowe, to drzwi też. Z jednej strony, bo z drugiej to białe. A co cię obchodzi? Powiedz mi. Chcesz gaciami? Za trójkę? No ba!
Tiger swoim pistoletem ujebał całą podłogę i teraz kobra sprząta.
Jak to wygląda?
No.
I tak to wygląda. Wiadomo, widzowie fani, to, że to musi wysnąć. To nie jest, no to nie jest, widzowie fani, koniec mimo tego, bo to jest tylko, to musi dobrze wysnąć. I tak to muszę zostawić, jak to wyschnie. Teraz z daleka to widać. No dobra, widzowie fani, ja uciekam. Kremowe, k***a. Ja pierdolę. Kremowy, kurwa. Ja już tak wam przybliżyłem, kurwa. Z łazienką. Kurwa, nie skapnęliście się? Ja pierdolę, łeb, kurwa, odpada. To jest kremowy, to jest kremowy. A pierdolę.
Ela, 3 złote. Bardzo LADNIEA pokój CORKITSBEDZIESZ malował.
Malowana pokój córki też będziesz... No trzy córki to już dawno było malowane.
Te oczka na pewno nie kłamią.
Ojej. Tu jeszcze raz pokazuję wam. To jest ten kremowy, no widzowie fani. Jak widzicie, tak to wygląda.
<laughs> Jak widzę, wszystko jest ombre. Szafki są ombre, sufity są ombre.
Jak widzicie, tego typu. Jest różnica?
No jest różnica, teraz wszystko jest ombre.
Zobaczcie. Jest różnica tego typu.
Tu jest pokój Mary tego typu. Tak to wygląda. Tak to wygląda.
Fajny żyrandol z kości.
Jak widzicie, widzowie fani.
Okno oczywiście też wąbra.
Bardzo ładne. Widzowie fani, tego typu, tego typu, tego typu. Aż czuć fajnie zapachem farby. No i tak to wygląda. Na Steamie. Jak będzie 5000, zrobię scenę na żywo z malowania tego typu, ale ja wstałem, zobaczyłem, że po prostu nie ma 5000, nie zrobię tego live'a z malowania. Tak obiecałem, tak zrobiłem. Widzowie fani. Już zrobiłem.
Oczywiście szafka przy oknie też jest wąbra.
Jak widzicie, tak to wygląda.
Oczywiście tych listw też nie oszczędził.
Świeżo pomalowane. No przykro, widzowie fani. Tak mówiłem wam,
Tutaj też mu się trochę lekko omskło.
że po prostu jak będzie 5000, zrobię live'a z malowania. Ale jak ja widziałem, że macie
XD, co on diebał z tymi drzwiami. Kobra powiedziałem, jak kurwa szorowanie na parę godzin.
przepraszam, widzowie fani
Spójrzcie na te zajebiste zacieki na drzwiach.
tego typu. Widzowie fani,
Tutaj też farba spływa litrami.
po prostu straciliście i stracicie takim sposobem, widzowie fani,
Fajnie teksturowana ściana, taka nowoczesna bardzo.
się właśnie kurwa, żeby
Zwróćcie uwagę na białą podłogę.
jak widzicie, jest tak zrobione takim samym kolorem gdzie wszędzie, tego typu. Zobaczcie sobie, zobaczcie jak to wygląda.
Wygląda to, a dobrze.
O, tak to wygląda. I to wszystko, to się mówi,
<laughs> Melina nie oszczędził jebanych poręczy.
wy macie na to wyjebane, no to miejcie wyjebane dalej, no sorry. Tracicie to w chuj. Opierdoliłem to wszystko, szybko ogarnąłem, nie musiałem się tłumaczyć, wyjaśniać inne rzeczy. Zobaczcie, zrobiłem tego typu. Bebecz, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie widzowie fani tego typu. A ja właśnie odpoczywam, zobaczcie jak jest zrobione.
Jak było jebane wcześniej, tak jest nadal.
Tego typu. Zobaczcie jak to teraz wygląda. No, to się mówi trudno, no ja nie będę tego typu. Jest zrobiony, zobaczcie, zobaczymy jak będzie wyglądało, o, no wow, powiem wam, zajebiście. No żałujcie widzowie fani. To jest właśnie to, co wykończyliśmy, to jest totalny kremowy. Poprawki robię, jak widzicie trochę poprawek robię, troszkę poprawek
Troszkę poprawek. Tam generalnie potrzeba teraz nowego remontu.
tego typu i zobaczcie, jak widzicie, Tak to wygląda. I zobaczcie, żałujcie. Po prostu żałujcie tego wszystkiego.
Podsumowując, Melin, biorąc się za remont, zniszczył 3 pokoje, ujebał większość ścian, okien, drzwi i podłóg i wszystkich elementów znajdujących się w pobliżu ścian. Nawet myślę, że Rambo mógł ucierpieć na tym i też jest pomalowany na różowo. Resztę tej pomyliny możecie obejrzeć na załączonych screenshotach. Czytał Wypociny Production.